Moja przyjaciółka jest ekspertką. Zakomunikowała to światu, zakładając blog i wysyłając do mediów informacje prasowe oraz propozycje współpracy. Po paru miesiącach media złapały haczyk. Znana gazeta zaproponowała przyjaciółce komentarz i poprosiła o zdjęcie. Jak to w gazetach bywa, komentarz był potrzebny na już, akurat było wolne miejsce, gazeta za chwilę szła do druku. Przyjaciółka komentarz napisała od ręki, w końcu była ekspertką. Ale nie miała zdjęcia. Nie miała zdjęcia biznesowego, nie miała porządnego zdjęcia w ogóle. Pamiętam, jak parę miesięcy wcześniej pytałam ją, dlaczego nie zrobisz sobie sesji biznesowej? Dlaczego nie masz dwóch, trzech porządnych zdjęć, które świadczą o Twoim wizerunku, których możesz używać na swoim blogu, w swoich mediach społecznościowych, na Facebooku, LinkedInie, które będziesz wysyłać, gdy ktoś poprosi Cię o komentarz, o artykuł, gdy będziesz wygłaszać gdzieś prelekcję. Na początku tłumaczyła, że źle wychodzi na zdjęciach, potem, że nie ma pieniędzy, a wreszcie, że zdąży. Ale nie zdążyła. Komentarz nie ukazał się, bo żadna gazeta nie pozwoli sobie na publikację byle jak zrobionego zdjęcia z komórki. No, chyba że jest to Vogue. Ale co uchodzi znanemu fotografowi Jurgenowi Tellerowi, to niekoniecznie sprawdzi się u Ciebie. Dlaczego o tym mówię? Miasto Kobiet i Fundacja Miasto Kobiet ogłaszają projekt Kobiety Krakowa. Kobiety, wyjdźcie z ukrycia, ale jeżeli to robicie, róbcie to z głową. Dlatego proponujemy Wam sesję biznesową z dwoma, trzema zdjęciami, z profesjonalnym makijażem i fryzurą, a do tego super prezentację w postaci mini wywiadu w portalu Miasto Kobiet. Więcej informacji w w w kropka miasto kobiet kropka p l slash kobiety myślnik Krakowa. Kobiety Krakowa. Wyjdźcie z ukrycia.